Wenezuela to kraj położony w północnej części Ameryki Południowej nad Morzem Karaibskim. W kraju używa się języka hiszpańskiego, a stolicą jest Caracas. Geografia Wenezueli jest bardzo zróżnicowana. Od tropikalnych lasów deszczowych, przez sawanny, aż po góry i płaskowyczo-stołowe formacje zwane tepui. Wenezuela jest również krajem niezwykle bogatym w zasoby naturalne, przede wszystkim w surowce energetyczne. Ale jednocześnie kraj ten stoi dziś przed poważnymi problemami gospodarczymi, społecznymi i politycznymi, co czyni go miejscem pełnym kontrastów. Salto Angel ma łączną wysokość 979 metrów, a jego najdłuższy, nieprzerwany spadek wody mierzy 807 metrów. Wodospad znajduje się w obszarze Parque Nacional Canaima, w głębi dżungli. Dotarcie tam, zazwyczaj łodzią i pieszo, bywa dużą przygodą. Ze względu na pionowy, niemal kilometrowy spadek, Salto Angel często uznawany jest za najwyższy nieprzerwany wodospad na świecie. Wenezuela ma rozległe lasy tropikalne, sawanny, wyżyny i góry, dzięki czemu występuje tam ogromna różnorodność ekosystemów. Istnieją regiony z bardzo bogatą florą i fauną, roślinność, lasy deszczowe, lasy równikowe, sawanny, a także liczne gatunki zwierząt. Znajdują się tam także jeziora i rzeki, tereny podmokłe i tropikalne, co czyni Wenezuelę atrakcyjną dla fanów przyrody i ekoturystyki. Wenezuela posiada jedne z największych na świecie zasobów ropy naftowej. Według najnowszych szacunków ponad 300 miliardów baryłek. Większość tych zasobów znajduje się w tak zwanym pasie Orinoco Belt i są to złoża tak zwanej ciężkiej ropy, trudnej w wydobyciu i przetwórstwie. Pomimo bogactw naturalnych, Wenezuela od wielu lat ma problemy z eksploatacją tych zasobów. Przestarzała infrastruktura, spadek produkcji, trudności techniczne i gospodarcze ograniczają pełne wykorzystanie potencjału. Warto mieć świadomość, że to, iż Wenezuela ma ogromne złoża ropy, nie oznacza, że kraj czerpie z tego automatycznie dobrobyt. Nie każda piękna krajobrazowo część kraju jest łatwo dostępna. Wiele miejsc, jak na przykład Salto Angel, leży w odległej dżungli i wymaga sporej logistyki, by je zobaczyć. Bogactwo przyrody i różnorodność biologiczna to ogromny potencjał, ale również odpowiedzialność. Wiele regionów jest wrażliwych ekologicznie. Wenezuela to kraj, który paradoksalnie łączy kilka skrajności. Spektakularną przyrodę i krajobrazy, ogromne bogactwa naturalne, ale też bardzo trudne warunki gospodarczo-społeczne. To sprawia, że opowieść o Wenezueli to opowieść o pięknie i potencjale, ale też o wyzwaniach i realiach. Dzięki, że obejrzałeś ten film. Jeśli chcesz więcej podobnych historii z całego świata, subskrybuj kanał OnlyFacts i kliknij dzwoneczek. Dzięki temu łatwiej cię powiadomimy o nowych odcinkach.